Życie kobiety motocyklistki jest bardzo ciężkie. Sobotnie zakupy, jestem w Foradzie, chcę sobie kupić fajne sportowe buty Sidi Rexy. No i przyjeżdżam i mi mówią, że nie ma czterdziestki, więc ja mówię, dobra, no nie ma mojego rozmiaru, przymierzę czterdzieści jeden. No i mam rozmiar czterdzieści jeden i jest rozczapieżony na maksa, tego buta nie można y, suwakiem jakoś bardziej rozpiąć się, mocniej do niego dostać. Wkładam swoje, swoje kopyto, no i coś okazuje, że ja w ogóle nawet w rozmiar większy niż ustawa przewiduje, no w ogóle nie mogę wsadzić swojej stopy. Tu się blokuje w tym miejscu, miejscu podbicia, więc no słuchajcie, bez szans, rozmiar większy i bez szans, żebym ja to założyła. Ja nie wiem, jak faceci, którzy mają, że tak powiem, bardziej rozbudowane kopyto, to robią, że w swój rozmiar się mieszczą. Ja rozmiar większy nie daję rady, wchodzę dopiero w rozmiar czterdzieści dwa, więc słuchajcie, nie kupujcie w ogóle takich butów przez internet, raczej nie ma to sensu, najlepiej przyjechać do sklepu i na miejscu zobaczyć, jak bardzo nasze wyobrażenia <laughs> odbiegają od rzeczywistości. Także jesteśmy w L R Moto, no i mamy inny model C D C D Vertigo, też najwyższy poziom ochrony same dwójki, no ale połowiczny zawias, więc tutaj kwestia kompromisu. Natomiast no słuchajcie, mam swój rozmiar, mam czterdziestkę, bez problemu w nią wchodzę, zapinam i mogę jechać. Także w tym modelu butów z rozmiarówką akurat nie ma problemu. Tam, gdzie mamy suwak z boku, możemy się swobodnie dostać. No przeważnie wszystko będzie się zgadzało. Różne tutaj mamy rozkminy zakupowe, my kobiety, więc tak to obecnie wygląda.